W piątek, dwudziestego dziewiątego kwietnia, z naszą kamerą gościliśmy w Zespole Szkół Ekonomicznych i Ogólnokształcących w Oleśnie na uroczystym pożegnaniu tegorocznych maturzystów. W naszym powiecie w tym roku szkoły ponadgimnazjalne kończy siedmiuset czterech uczniów, z czego sześciuset sześćdziesięciu sześciu to uczniowie szkół dla młodzieży, a trzydzieści osiem osób to uczniowie szkół dla dorosłych.
Do hymnu.
Szanowni Państwo, drodzy uczniowie, witam wszystkich serdecznie w tym wyjątkowym dniu. Wyjątkowym i radosnym, chociaż tej radości towarzyszy uczucie smutku, a może raczej nostalgii, bo oto przecież dzisiaj uczniowie klas maturalnych kończą szkołę i odchodzą od Was. Drodzy maturzyści, zamykacie za sobą kolejny etap edukacji. Przed Wami już tylko egzamin maturalny i egzamin potwierdzający kwalifikacje zawodowe. Matura to chyba najbardziej szczególny egzamin w życiu. Pierwszy tak poważny i przełomowy sukces w życiu każdego człowieka. To prawda, że wcześniejsze etapy edukacyjne również podsumowywane były egzaminami, do których musieliście się przygotować. Ale matura, oprócz tego, że podsumowuje waszą naukę w technikum, to podsumowuje waszą dotychczasową naukę całą. Poza tym po zdaniu matury przestaniecie na zawsze być uczniami. Pamiętajcie o tym, że już nikt nie będzie was nigdzie prowadził za rękę. Nigdzie.
W imieniu klas maturalnych chcieli, chcielibyśmy podziękować wszystkim za te cztery lata spędzone w tej szkole. Szczególne podziękowania należą się dyrekcji za stworzenie warunków do nauki oraz gronu pedagogicznemu Za wszelkie starania, cierpliwość i wkład w nasze wychowanie. Nie możemy zapomnieć o naszych wychowawczyniach, które niejednokrotnie miały nieprzespane noce przez nasze wybryki. To właśnie one ustawiły nas do pionu, gdy zachodziła taka potrzeba, ale również zawzięcie nas broniły, gdy padło niesłuszne oskarżenie pod naszym adresem. Dziś zakończyła się nasza wspólna podróż z Wami. Teraz ostatecznie, ostateczne starcie, egzaminy maturalne i zawodowe. To właśnie ich, wynik, poka- ich wyniki pokażą, jak wiele wynieśliśmy z lekcji i jak przykładaliśmy się do nauki. Mamy nadzieję, że nie zawiedziemy Waszych oczekiwań. Damy z siebie wszystko w walce o jak najlepsze świadectwo maturalne.
I teraz nagroda.
Nie poddaj się, bierz życie jakim jest i pomyśl, że na drugie nie masz szans. Po co ten stres? Myślisz, że nie masz nic? Każdy ma, nawet ty. Czasem trzeba to po prostu znaleźć. Miłość ją i deszcz, życie też, dlatego warto starać się. Powiedz, czy naprawdę nic nie jesteś wart. Znajdź to w sobie tak, nie poddaj się. Bierz życie jakim jest i pomyśl, że na drugie nie masz szans. Ten kraj jest jak lotem już nie lot. Czujesz, że nie zmienisz nic. Spróbuj wziąć z tego coś, to przecież twoje życie jest. Popełniaj błędy i naprawiaj je. Gdy dotkniesz dna, odbijaj się. Wykorzystaj czas, drugiego już nie będziesz miał. Nie poddaj się.